Witam serdecznie, gramy sobie w Fortnite'a. Dzisiaj mamy nadal dziewiąty sezon, jak widzicie. Odkrywamy ciekawe lokalizacje na mapie. Em, dzisiejszą lokalizację to wybierzemy sobie tą piramidę. Chyba ta piramida nawet ukazała się w dziewiątym sezonie. Jeżeli nie, to możecie mnie poprawić w komentarzach. dwieście pięćdziesiąt. sto. Mamy piramidę. Poczekaj na mnie, gościu. Nie strzelaj do mnie, dobra. Wiem, że będzie trudno. Yy, będzie trudno to miejsce odwiedzić. Podium gracza DIRECTINGPete. Szukamy tego podium DIRECTINGPete. Podium. Myślałem, że to jest jakaś piramida czy co. Oszukali mnie. Dobra, lecimy na to podium. W ogóle w opcjach można sobie ustawić, że, żeby postać cały czas biegała, bo to chyba jest najlepszy, najlepsza opcja tego. Blok. Aha, the block. Autor directingpete. Nie da się jej rozwalać. Co? Jest niezniszczalna. A to się da rozwalić. Też się nie da. The block. Może nie zabijaj mnie. No i cóż, zginęliśmy. Dobra. Mm, ty podium, gdzie jest? Tam jest podium. No już widzę trzech, czterech. Czterech razem ze mną graczy. Czterech? Nie, czterech leci już. Pięciu. Także to miejsce jest dosyć nowe. Sześciu graczy leci. Napalili się strasznie. Jak ja. Napalili się tak jak ja na to miejsce. Bo to nowe miejsce. Nic tu nie ma. Spadochrony. No jak ja mam wygrać? Nie no, amunicję mam. Zabiję ich z amunicji. Dobra, są jakieś takie dziwne rzeczy. Dobra, shotguna mamy. Chyba automatyczne, ale ja nie wiem. Mamy pistolet. Skrzynkę, może zaliczymy to. Mamy cztery skrzynki. Miejmy nadzieję, że nikt mnie nie zabije.
Cisza, skupienie. W ogóle jestem poddenerwowany lekko. No na razie widzicie, co tu się znajduje. Dużo amunicji jest, to jest bardzo dobre, bo zawsze w tej grze brakuje amunicji. Takie mam wrażenie. Mamy potkę, weźmiemy sobie szybko potkę. Szybko, no. Szybko się wzięła ta potka. Chyba z-, zwiększyli w ogóle szybkość zażywania tych potek, też na plus. Mamy następną skrzynkę z amunicją. Jeszcze jedna skrzynka z amunicją i zaliczymy wyzwanie. Tak, udało się. Dobra, wyzwanie zaliczone. No i tak wygląda to miejsce. Dobra. Po schodach na górę się da wejść, tędy. Tylko jeszcze te schody warto nie uszkodzić, ale już uszkodzę je. Także już nie wejdę. F dwa. Jak się buduje? Hmm, dobra. Mamy minutę jeszcze czasu, żeby pozwiedzać to miejsce. No ale jak widzicie, no jest góra, są takie rzeczy. Tam co jest, tam co się znajduje. Dobra, sprawdźmy to, co tam się znajduje w środku. Kurwa. No mamy jakieś neony w środku. Można sobie imprezę zrobić. Mamy jakąś taką skrzynkę, ale to nie jest jakaś skrzynka, tylko jakaś super skrzynka. Mamy w środku super skrzynkę. Mamy coś takiego. Nie wiem, co to kurwa jest. Stracił parę... Widać, jak straci, traci życie, to jest dobre. Gdzieś tu jest ziomuś. Ale nie zginął. No coś takiego, no. Kurwa. Jeszcze chciałem tam wejść do środka, żeby sprawdzić coś.
Jest coś takiego i to można zniszczyć. To się świeci. Ten rdzeń też można zniszczyć. No nic ciekawego nie było. Może było trochę. Czyli w tej, w tym środku tej piramidy znajdujemy super skrzynkę, że tak to nazwę. Więc chyba warto te miejsce odwiedzać. To nie jest żadne światło. To jest taki blok po prostu. No i tak to właśnie wygląda. Ok, piramidę myślę, że mamy już odwiedzoną. Nie wiem, ta postać mi się wydaje, że tak wolno idzie. Weźmiemy sobie ten karabin. Czy to jest snajperka? To jest snajperka. Mamy reset, ale reset nie da się użyć. A jak daleko mamy do oka? No bardzo daleko. A już chyba, chyba zginiemy. Nie wiem, może że jakiś pojazd znajdę. Yy, tak, oko już się nam zamyka, ale zwiedziliśmy piramidę. Nie wiem. Nie wiem, co teraz ze mną będzie, czy ja umrę, czy co się ze mną stanie. Oko się coraz bliżej pojawia. Mamy piłkę. Piłkę można odbijać. Odbijaj wielką piłkę w różnych miejscach. Jest takie coś do zaliczenia. Świetnie. Ja tutaj zginę, kurde. Ja nie chcę umierać. Mamy jakieś pęknięcia na mapie. Nie wiem, jak daleko mi zostało do punktu bezpiecznego, ale myślę, że jest na tyle daleko, że umrzemy. Mamy spadochrony, możemy ich szybko użyć. Du, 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 du. Szybko pniemy się do góry. Już nam się jara wszystko. Użyj spadochronu. Jak się używa spadochronu do ch- No nic, nie użył tych spadochronów. Straciliśmy jeszcze trochę życia. Zostało nam bardzo mało życia. Umieramy. Chociaż widzę już punkt bezpieczny, w którym możemy się zatrzymać. Niestety nie zdążymy tam. Zostało nam za mało życia. Piramida została przez nas odkryta. No nic, żegnajcie. Żegnajcie na zawsze. To już koniec. Polecam zasubskrybować mój kanał. Jeżeli wam się ta seria podoba, polubić film i żegnam się z wami ciepło. Cześć.